Cześć kochani, witam Was w nowej serii, kolejnej na moim kanale, tym razem seria pod tytułem Zwykłe czy Niezwykłe. Czytam w tej serii książki wydawnictwa Niezwykłego. Sprawdzam ich fenomen, czy naprawdę są takie niezwykłe, a wybieram je spośród tych najwyżej ocenianych na Lubimy Czytać. I pierwszym wyborem jest książka A Little Dream of Me Julii Brylewskiej. Jest to książka, która wciąga mnie od samego początku, bo wciąż ją czytam, tylko czytam ją na czytniku. Jestem na stronie 86, na stron 325, jeśli chodzi o czytnik. Nie wiem, na której stronie jestem w wersji papierowej, ale przy kolejnym update'cie Wam powiem. Natomiast mamy tutaj dziewczynę, główną bohaterkę, która ma na imię Flora. Zapominam zawsze tych bohaterów. Ona pochodzi z Filadelfii, jest bardzo rodzinną dziewczyną, bardzo ambitną, która bardzo dobrze się uczy. No i dostaje się na studia prawnicze w Nowym Jorku. I jest to po prostu spełnienie jej największych marzeń. Jest wśród ponad 60 studentów, którzy w ogóle dostali się na pierwszy rok prawa właśnie na Uniwersytet Columbia. Mam nadzieję, że dobrze powiem, ale tutaj nie jest napisane. Natomiast no, jest to uczelnia w Nowym Jorku, ta jedna z lepszych, jeśli chodzi o prawo. I docierając do Nowego Jorku, nic totalnie nie idzie <laughs> zgodnie z jej takimi wyobrażeniami o tym mieście. Przede wszystkim jest deszcz, nie może porozumieć się z taksówkarzem i trafia do takiej troszkę speluny, gdzie pewien chłopak gra na fortepianie, a jest to Hayden Sinclair, syn bardzo poważanego prawnika w Nowym Jorku. I Florze po prostu to się mega podoba. Ona jakby ta grana na fortepianie, czy tam pianinie piosenka sprawia, że ona poczuła się sobą w tym mieście, jakby no coś tam wewnętrznie z nią zrobiła. No i pojawia się pierwszego dnia na uczelni, spóźniona, i zauważa właśnie Haydena, czyli chłopaka, który grał w tej spelunie. Jest on na piątym roku prawa, jest w garniturze, ona podchodzi do niego, żeby powiedzieć mu, że naprawdę przepięknie grał. Natomiast on robi z niej pośmiewisko. I tutaj myślę, że będzie coś w tym stylu jak od wroga do partnera. Jestem tego naprawdę szalenie ciekawa, ale bardzo polubiłam Florę, ja już z nią się zżyłam i Hayden działa mi po prostu na nerwy. Jestem ciekawa, jak potoczą się dalsze losy głównych bohaterów.
Dziewczyny, chłopaka. Dziewczyny i chłopaka. Mam nadzieję, że zacznie coś tam między nimi iskrzyć, a na pewno, bo to są główni bohaterowie, jesteśmy w romansie, więc no musi coś tutaj jednak się zadziać między nimi. Ale to, co dzieje się na uczelni i to, jak traktowana jest Flora, to o matko, aż serce mi się kraje, bo naprawdę bardzo polubiłam tą dziewczynę. No i zobaczymy, jak dalej, jaki będzie dalszy stosunek Haydena w stosunku do Flory, ale myślę, że prędzej czy później zauważy jej dobre serce i mam nadzieję, że będzie okej, ale naprawdę jest tak wciągająco, więc jeśli lubicie motyw prawniczy, no to w tej książce go znajdziecie, bo on jest po prostu cały oparty jakby na prawie i jednocześnie na muzyce. I jestem zachwycona, zauroczona absolutnie tą okładką, ta czerń i te kolory szarości, no rewelacja. A więc co? No czytam dalej, a drugą książką w tym zestawieniu będzie książka Między wierszami. Nie mam jeszcze wersji papierowej, bo sobie zamówiłam na Vinted, więc te książki, które czytam, chcę mieć w papierze. Jak mi się nie spodoba któraś, to ją oczywiście odsprzedam. Zamówiłam sobie na Vinted, jeszcze do mnie nie przyszła, a jak przyjdzie ta wersja papierowa, to Wam oczywiście ją pokażę, ale na razie skupiam się na książce Julii Brylewskiej i siadam czytać dalej, bo naprawdę mnie mega zaintrygowała i no po prostu nie mogę się oderwać. Właśnie próbuję przeżyć w tym upale. Tutaj leci mecz siatkówki, półfinał Ligi Narodów. Co do książki Julii Brylewskiej, Dream a Little Dream of Me, to kurczę, tak dobrze mi się tę książkę czytało do momentu. Końcówka dla mnie była okej, ale jakby nic ze mną wewnętrznie nie zrobiła. Uważam, że jest to taka naprawdę dobra młodzieżówka. Mimo tego, że mamy tutaj studentów i nie ma tutaj scen erotycznych. Nie ma tutaj jakichś takich mocnych scen, które by, nie wiem, zgorszyły młodzież, więc tym bardziej nie rozumiem tego oznaczenia 16+. Nie wiem. Jakby czytałam książki, które były dla 14-latek, a powinny być właśnie dla osób od 16 roku życia, więc uważam, że w tym przypadku, w przypadku tego tytułu, ta kategoria wiekowa jest zawyżona. 14-latki mogą po ten tytuł sięgnąć.
Bo nie ma tutaj takich scen, które byłyby nieodpowiednie dla na przykład 14-latki. Polecam tą książkę osobom, które interesują się życiem studentów prawa, którzy sami są może studentami prawa, którzy lubią elementy muzyki, gdzie też na tej muzyce opiera się dana historia. Mamy tutaj po jednej stronie Florę i jej rodzinę, gdzie te więzy rodzinne są naprawdę bardzo mocne. Tutaj no, ta rodzina jest taka, wiecie, opiekuńcza, to jest taka ostoja po prostu naszej Flory. Po drugiej stronie mamy Haydena, mamy jego rodziców, którzy są prawnikami i to jest taki trochę stereotyp, że no prawnicy jak zwykle no nie mają czasu, nie mają czasu dla rodziny, nie myślą o swoich dzieciach, to jest coś w tym stylu, więc tutaj te więzy nie są aż tak mocne jak w przypadku rodziny Flory, ale dużo właśnie wnosi do życia Haydena i do jego rodziny główna bohaterka. Daje światło, bo sam Hayden jest takim chłopakiem bardzo mrocznym, gdzieś tam boi otworzyć się na ludzi, na świat. Ma po prostu w sobie bardzo dużo tajemniczości, sekretów i momentami bardzo mnie denerwował, dlatego że Flora, w sensie ona jest taką bardzo dobrą dziewczyną, o dobrym sercu, ona po prostu by najchętniej mogła zbawić świat. No i też troszeczkę naiwną według mnie. Natomiast Hayden zachował się kilka razy w taki sposób, że miałam ochotę po prostu spuścić mu łomot, bo momentami wprowadzał naszą Florę w takie poczucie winy, gdzie wszystko jest jakby jej winą, to co się dzieje, to jest jej wina. W sensie on nie mówił tego wprost, ale no można było odczytać to z jego reakcji na różne sytuacje. Też to, że no Flora bardzo dużo mówi i nie wiem, może go to denerwowało i kazał jej się jakby, no nie mów tyle i wiecie. Tak czasami był taki troszkę ostentacyjny w stosunku do niej, taki nieczuły. Mimo tego, że ona naprawdę była bardzo dobrą dziewczyną, w sensie no w tej książce była dobrą dziewczyną, taką, no taka, miała takie serce na dłoni, w sensie on też dobrze zachował się w stosunku do niej, bo pomógł jej, jeśli chodzi o studia prawnicze, po prostu pomagał jej jakby w lekcjach. I co? Końcówka była dla mnie mech, naprawdę, nie wiem, świetnie mi się ją czytało, ona była mega wciągająca. Czytałam ją w 3 dni i jakby cały czas o niej myślałam, cały czas chciałam ją czytać, ale gdzieś ta końcówka nie do końca mi odpowiadała.
I finalnie daję tej książce 3,5 gwiazdki na 5. I jeśli chodzi o to, czy jest zwykła, czy niezwykła, to jest to dla mnie zwykła książka. I tak jak mówię, myślę, że Wam się spodoba, bo nie mówię, że ta książka jest zła, tylko po prostu końcówka i ta pozycja miała gdzieś tam swoje minusy, które mnie uwierały, ale summa summarum nie jest to oczywiście książka zła, wiecie, jakaś taka, jakby to powiedzieć, no książka, która ma, w sensie rozumiem oceny, bo ma ponad 8 na Lubimy Czytać, na 10, ale ja też bym jej aż tak wysoko nie oceniła, więc ode mnie 3,5 gwiazdki na 5. Ja cieszę się, że po prostu spędziłam czas z Florą i Haydenem. Teraz będę czytała książkę Izabeli Nowaczyk Między wierszami. Pokazuję tutaj okładkę, bo ta książka czeka na mnie w wersji papierowej w paczkomacie, ale jeszcze jej nie odebrałam. Mam nadzieję, że dzisiaj odbiorę, bo jutro mija czas. Może dobrze, że o tym sobie pomyślałam, że jednak muszę odebrać paczkę przecież. Ta książka na czytniku ma stron 263, ma 263 strony i tutaj mamy jakąś muzykę, mamy teatr, więc myślę, że też tutaj będziemy mieć jakieś elementy muzyczne. Nie wiem, bo nie czytałam opisu. Jak przyjdzie mi książka, to zobaczę kategorię wiekową. A tutaj naprawdę młodzież może po Dream a Little Dream of Me sięgać. No to co? Teraz czas na Między wierszami. Dobra, nagrywam się jeszcze raz, bo właśnie przeszłam sobie na piątą stronę na czytniku, jeśli chodzi o Między wierszami, i mamy tutaj ostrzeżenie. I no ta okładka może być troszkę zgubna, w sensie chodzi o to, że oczywiście pewnie z czasem, jak wejdę w tą historię, zrozumiem sens okładki, ale mamy tutaj ostrzeżenie, gdzie książka nie jest odpowiednim wyborem dla wrażliwych czytelników. Pojawiają się tu sceny przemocy, temat zaburzeń i chorób psychicznych, manipulacji, samobójstwa, uzależnień, gwałtu i molestowania seksualnego dzieci. Główna bohaterka nie jest osobą zdrową, jej myśli często są autodestrukcyjne i mogą wprowadzić w dyskomfort lub złe samopoczucie. Jeśli to Cię nie zniechęciło, zapraszam do świata pełnego pytań, kłamstw i niedopowiedzeń. Miej oczy szeroko otwarte, by nic się przed Tobą nie ukryło między wierszami. No, to myślę, że będzie mocna książka, bardzo mocna, ale super, że mamy takie ostrzeżenie, więc to jest mega duży plus, bo warto zaznaczać w książkach takie trigger warningi, które no właśnie mogą wprowadzić czytelnika w dyskomfort. A na przykład ktoś ma dobry humor, potrzebuje książki, wiecie, z dobrym humorem i nie chce się wprowadzać, wiecie, w taki dołujący nastrój. Ale także super. I co? Zobaczymy. Mam nadzieję, że to będzie bardzo dobra książka. To był troszkę romans i ciekawa jestem, jaką historię skrywa książka Między wierszami.
Skończyłam czytać tą drugą książkę w tej serii, w tym odcinku, czyli książkę Między wierszami. I jakby chcę o niej zapomnieć. <laughs> I na pewno tak się stanie, bo ta książka była po prostu zła. Tutaj ja absolutnie, absolutnie nie rozumiem fenomenu tej książki. Nie rozumiem tych dobrych ocen. Widzę tutaj 16+. No, dałabym 18 nawet, szczerze mówiąc, bo nie no, w ogóle nie wiem, od czego zacząć. Oprócz tego, że no, powiem, że ta książka była tragiczna dla mnie. Dla mnie osobiście ta książka jest po prostu tragiczna. Główną bohaterką jest Susan, która chce dostać się na prestiżową akademię muzyczną i tym sposobem wyrwać się z rąk ojca, który po prostu stosuje okrutną przemoc wobec niej. On jest również psychiatrą, pracuje w szpitalu psychiatrycznym i co dla mnie już tutaj jest nie halo, no to on jakby on zabiera swoją córkę do tego szpitala psychiatrycznego, żeby rozmawiała z pacjentami, wiecie, takimi rówieśnikami. To już jest czerwona flaga. No, kto tak robi w ogóle? To jest hello! Tak można? Według mnie nie. To w ogóle jak on zachowuje się w stosunku do Susan, no to jest bardzo emocjonalne, bardzo obrazowe. Ale ta dziewczyna ma zaburzenia osobowości. To jest na pewno, to na 100%. Ona czuje się ofiarą, ona uważa, że jest sobie, że jest wszystkiemu winna, co dzieje się w jej życiu. To, jak zachowuje się ojciec wobec niej, to jak zachowują się wobec niej rówieśnicy. Ten Chris, w sumie drugi główny bohater, który ma związek z Susan. To w ogóle jak oni ze sobą rozmawiają, w sensie ten Chris i Susan, to było tak żenujące, tak infantylne, tak, jakby to powiedzieć młodzieżowym slangiem, tak cringe'owe, że miałam ochotę po prostu rzucić tą książką i do niej nie wracać, ale stwierdziłam, że dokończę tę pozycję, bo chcę Wam o niej opowiedzieć i przestrzec Was przed nią, bo to jest zła książka. Ja rozumiem, że autorka chciała tutaj poruszyć szereg różnych tematów, szereg różnych i ważnych tematów. Bardzo się cieszę, natomiast To nie, ta historia nie powinna tak wyglądać. Dla mnie to było sztuczne, to było wrzucenie tych tematów tak, wiecie, tak na siłę, żeby zrobić z tej historii mega emocjonalną pozycję, żeby każdy wiedział, z czym ofiary się mierzą. Okej, tylko że to po prostu wyobraźnia autorki poszła w złym kierunku. To było tak rozdmuchane i tak niewiarygodne, a jednocześnie no tak złe w stosunku do, w kontekście tej przemocy, ale w to się nie dało uwierzyć. To było złe, tego się nie dało czytać. Ja daję tej książce jedną gwiazdkę. Ludzie dają tej 5 gwiazdek i okej, jeszcze to szanuję. No, oczywiście każdy z nas czyta różne historie, inaczej je odbiera. Ja odebrałam tą książkę w taki sposób, że nigdy w życiu bym nie poleciła ją szczególnie młodym osobom, bo tutaj zapala się mnóstwo czerwonych lampek. Dziewczyna chce zaspokoić swoje pożądanie wobec chłopaka, którego nie lubi. On traktuje ją po prostu jak przedmiot. No, Jezu, ja nawet nie potrafię powiedzieć, dlaczego ta książka jest tak tragiczna. Mam nadzieję, że mniej więcej rozumiecie tutaj, co mówię, w kontekście tych moich w ogóle emocji, bo dawno nie spotkałam się z tak złą książką, tak rozdmuchaną w kontekście właśnie tych trudnych tematów. Mam wrażenie, że po prostu autorka te trudne tematy tak nawrzucała, żeby wzbudzić emocje w tytule między wierszami, żeby ludzie sięgali tam po to ze względu na te trudne tematy, żeby widzieli, jak ofiary się zachowują. Tak, pewnie tak się zachowują, ale też no, też nie jestem specjalistką i nie wiem, czy na pewno tak ofiary mogą się zachowywać. Pewnie mogą. Natomiast ja nie byłam w stanie w to uwierzyć, powtarzam to po raz kolejny. No nie, to było dla mnie bardzo złe wykonanie tych motywów, tych tematów. Nie, no nawet nie potrafię o niej sensownie powiedzieć nic innego. Jak, nie wiem, czy jest tu jakiś plus? No jest plus, że poruszyła tutaj autorka takie te tematy przemocy, zaburzenia odżywiania, samobójstw, molestowania seksualnego młodych osób, ale to tylko było. To było, to ma miejsce w tej historii, ale to jakby Uważam, że i to wpłynęło na mnie negatywnie w stosunku do odbioru tej książki. Nie wiem, to było po prostu tragiczne. No nie mogę nic więcej Wam tutaj powiedzieć. Nie znajduję tutaj no ani tak naprawdę jednego plusa. I ja naprawdę myślałam, że to jest dobre. Serio, to myślałam, że naprawdę to będzie bardzo dobre. No widziałam te oceny, prawie 9 na Lubimy Czytać, 4,6 na Goodreads. Nie wiem, co to było. Absolutnie nie mam pojęcia, co to było. I nie chcę o tej książce po prostu myśleć. Serio. Dawno żadna książka nie po prostu wyprowadziła mnie z takiej równowagi. Nie. Nie. Zdecydowanie nie. W tym odcinku czytałam dobrą, naprawdę fajną historię Dream a Little Dream of Me. No i czytałam między wierszami. Tak tutaj fajnie okładki się ze sobą skomponowały. Jeśli miałabym polecić Wam jedną z tych historii, to bez dwóch zdań wybieram książkę Julii Brylewskiej Dream a Little Dream of Me. Myślałam, że ta druga książka będzie naprawdę bardzo dobrą książką i jestem zła, że tak się nie stało. No ale to będzie tyle, jeśli chodzi o ten mój pierwszy odcinek serii Zwykłe czy Niezwykłe. Kolejne książki od wydawnictwa Niezwykłego w planach. <laughs> Mam nadzieję, że jeszcze, no, postaram się w lipcu jeszcze ten odcinek opublikować. Teraz zabieram się za czytanie innych książek. Natomiast dajcie mi znać, jakie książki z Niezwykłego przeczytać i dajcie mi znać, czy w ogóle ta seria Wam przypadła do gustu. Dzięki Wam bardzo, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!